Można z Bogiem żyć już naprawdę wiele, wiele lat, ale do tej lekcji, której powiemy sobie dzisiaj, trzeba wracać każdego dnia swojego życia. O czym będzie? Zostańcie ze mną. Cześć, dzień dobry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, prawdopodobnie jeszcze ze Stanów Zjednoczonych, ale mam nadzieję, że doceniacie, że pomyślałem o Was i nagrałem odcinek do przodu, żeby podzielić się z Wami słowem, które ciągle jest żywe, ciągle jest skuteczne i. I zmienia nasze życie. Także będziemy za moment analizować fragment, który myślę jest dość dobrze znany, ale wyciągniemy do swojego życia jeszcze coś, co na pewno przyda nam się w naszej codzienności. To słowo jest naprawdę zachwycające. Boże słowo jest bardzo praktyczne i można je czytać wielokrotnie, a zawsze ono przynosi coś świeżego i coś nowego do naszego życia. Co do, zanim jeszcze przejdę, co do, do naszego rozważania, co do chwała Mu, mam nadzieję, że jesteście coraz bardziej zaciekawieni, co się będzie działo, nie możecie się doczekać, myślę, że to będzie po raz kolejny piękny czas uwielbienia Pana Boga. Śledźcie nasze social media, bo tam coraz więcej informacji, coraz więcej detali, coraz więcej też wieści, które dobrze, żebyście znali. Także zachęcam Was też bardzo serdecznie, jeśli jeszcze się zastanawiacie, byście... Kupowali bilety, zapisywali się i zabierali, to jest bardzo ważne: zabierali tych, którzy jeszcze być może relacji z Panem Bogiem nie mają, bo myślę, że będą mogli doświadczyć spotkania z Bogiem być może po raz pierwszy w swoim życiu. To się wiele razy odbywało podczas naszych ostatnich wydarzeń. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Będziemy modlić się też o uzdrowienie. W zeszłych latach doświadczaliśmy tego, jak Bóg uzdrawiał też dzieci. Pozdrawiał też um, tych, którzy byli um, poza um, naszym wydarzeniem, ale niektórzy przyjechali by modlić się w ich intencji. Także myślę, że do tych historii będziemy również wracać. Kochani, otwórzmy dzisiaj Ewangelię według Świętego Łukasza, 10 rozdział, od 38 do 42 wiersza i przeczytamy sobie tutaj o um, spotkaniu Pana Jezusa z Martą i z Marią. W dalszej ich podróży przyszedł do jednej wsi tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swojego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz, jej, żeby mi pomogła. A pan jej odpowiedział: Marto, marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało. Albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Fragment, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest dość mocno znany. Myślę, że nie jest to pierwszy raz dla większości, że czytacie ten fragment, mówicie, o, nie wiedziałem, że to było w Ewangelii. Myślę, że postawa Marty i postawa Marii również jest tam dobrze znana, bo wiele razy jest analizowana. Marta, która. Kiedy Jezus przychodzi do, do nich do domu, zaczyna krzątać się, biegać, robić zupę, sprzątać i tak dalej, i tak dalej, zajmuje się ważnymi rzeczami. I Maria, która nagle, kiedy widzi Jezusa, to jest jakby poszła na adorację, po prostu idzie i siedzi, jest patrzona i, i podziwia Jezusa, słucha Jezusa. Jest napisane, że, że Marta przystąpiła do Niego i powiedziała, no właśnie, czy ci to nie wadzi, że, że moja siostra tak się, siedzi i na Ciebie patrzy? A właśnie Ewangelista e, zobaczył e, tą postawę Marty, Marii, przepraszam, i opisał ją tak, że ona po prostu zrobiła dwie proste rzeczy: siadła u nóg Pana i przysłuchiwała mu się. Zobaczcie, że to jest definicja modlitwy, która poruszyła tutaj Jezusa. My się czasem zastanawiamy, jaką modlitwą poruszyć serce Pana Boga, bo może go jakoś zaskoczymy. A ona usiadła u jego stóp i go słuchała, i ta postawa serca poruszyła Jezusa. Ta postawa serca sprawiła, że kiedy Marta tam zaatakowała trochę swoją siostrę, to Jezus mówi: Daj jej spokój. Bo zobacz, ona zatroszczyła się o jedną rzecz, która nie będzie jej, tą jedną cząstkę, która nie będzie jej nigdy zabrana. Jezus powiedział: jeśli poświęcisz się, żeby usiąść u mych stóp i słuchać mojego słowa, tego nikt ci nie zabierze. A porządek? Raz jest, raz go nie ma. Raz zupa jest, raz zupa będzie zjedzona. Jezus pokazał, co jest wartością wieczną, a co jest wartością taką codzienną. I oczywiście nie chodzi tu o to, żeby teraz mówić: Żyjmy w Syfie, adorujmy Jezusa i tak wyglądać ma nasze życie. Ktoś kiedyś fajnie powiedział, że to też jest lekcja z tego fragmentu, że zarówno Marta, jak i Maria są w Kościele święte. Czyli z jednej i z drugiej można wziąć jakiś przykład, jakiś wzór. Ale na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę? Zobaczcie, że można robić rzeczy dla Boga, a niekoniecznie robić je z Bogiem. Myślę sobie nawet o, o mojej posłudze. Dla wielu ludzi to, co robię, jeżdżę, głoszę, ewangelizuję, Odpowiadam na zaproszenia. Dla wielu ludzi to jest coś takiego, no, święte zajęcie, nie? bo jeździsz, głosisz Ewangelię. Jest świętym zajęciem. To jest ogromna dla mnie duma i szacunek że do Boga w ogóle, że i chwała Jemu za to, że, że mnie do tej posługi wybrał i, i daje mi łaskę. I wiem, że to jest ogromna odpowiedzialność, która na mnie ciąży, ale też ogromny zaszczyt, który mam robiąc to, co robię. Ale co chcę powiedzieć, że. Że, że wiecie, ja czasami sam się zastanawiam i rozeznaję, jak wiele z tych posług, jak wiele z tych wyjazdów, na no jak wiele z nich Pan Bóg mnie zaprosił, a na ile mnie nie zaprosił. Bo to nie jest tak, że wszędzie, gdzie pojadę, Bóg się pod tym wszystkim musi podpisać. Może czasem chodzi o to, by zapytać Panie, gdzie chcesz mnie w tym czasie, a nie gdzie ja sam się widzę. Nie zawsze tam, gdzie jest więcej ludzi, Bóg chce Cię mieć w danym momencie. Nie zawsze tam, gdzie tobie się wydaje, że to jest najlepsze miejsce, by pojechać, jest najlepszym miejscem, w którym Bóg chcecie mieć w danym momencie. Więc ja potrzebuję pytać, zadawać pytanie: Boże, czy ja nie robię przypadkiem rzeczy dla Ciebie bez Ciebie? Czy ja nie głoszę Ewangelii dzisiaj w miejsce, w którym nie miałem głosić Ewangelii dzisiaj? I może część z tych wyjazdów nie widzę takich owoców, jakie chciałbym widzieć, czy jakie Bóg by chciał mi pokazać, bo nie jestem tam, gdzie miałem być w tym czasie, bo po prostu nigdy Boga o to nie spytałem, a poleciałem z automatu. I zobaczcie, że rzeczy czasami oczywiste, które robimy dla Boga, niekoniecznie muszą być życzeniem Boga. Marta robiła rzeczy dla Boga, a Jezus powiedział: Marta, Maria twoja siostra obrała lepszą cząstkę. I zobaczcie, że to jest, to jest lekcja dla nas dzisiaj. Czego Bóg od nas oczekuje? Czy w rzeczach, które robimy dla Boga, czy Bóg jest prawdziwie uwielbiony? Czy w rzeczach, które robimy dla Boga, przypadkiem my sami się nie uwielbiamy? Czy, czy wiecie, w, w rzeczach w pobożności, w modlitwie, e, czy Bóg dzisiaj przypadkiem nie powie ci: Słuchaj, skróć ten czas adoracji, bo w domu Cię potrzebuje mąż, czy żona, czy, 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 czy córka? Skróć ten czas dzisiaj ewangelizacji, nie jedź na trzy ewangelizacje, pojedź na jedną, a te dwie poświęć swojej rodzinie, bo to będzie Twoja lepsza cząstka w danej chwili, w danym momencie, o którą Bóg Cię prosi, do której Bóg Cię zaprasza. Warto zadać sobie dzisiaj to pytanie, szczególnie kiedy jesteśmy zaangażowani w jakieś pobożne rzeczy, które robimy. Czy, czy z pewnością jest tak, że Bóg jest tym uwielbiony? Czy On odbiera chwałę z tego, co robimy? Czy być może jesteśmy taką trochę wydmuszką, że z zewnątrz wygląda to na pobożne, a w rzeczywistości pobożne nie jest? Ja, wiecie, to też jest taka, taka rzecz, którą chcę się z Wami podzielić. Byłem w zeszły poniedziałek. Stwierdziłem, że potrzebuję pojechać sobie na adorację. Bardzo lubię te kaplice wieczystej adoracji. W ogóle kto to wymyślił, to konia z rzędem. Pewnie Pan Bóg komuś podpowiedział. Nie znam historii. Ale mam, mieszkam w Skierniewicach, więc mam blisko Niepokalanów, mam blisko Kutno. Ostatnio tam ksiądz proboszcz również otworzył kaplicę adoracji wieczystej, Ale najczęściej jeżdżę do Niepokalanowa, bo tam bardzo lubię się zamknąć w kaplicy. I pamiętam, pojechałem do. Znaczy, zamknąć, wszyscy tam są, to nie jest moja kaplica, ale, ale, ale jestem sobie sam ze sobą, z Panem Jezusem. Jest tam dużo miejsca i, i, i dużo przestrzeni. I pamiętam, jak jechałem tam sobie, poszedłem na mszę Świętą o 18.00, zostałem sobie tam na parę godzin na adoracji. I wracałem z takim poczuciem, no mówię, no w końcu spędziłem czas z Jezusem, w końcu. Się nie spieszyłem, nie wariowałem, ale po prostu to był czas dla niego. I wiecie, dzień później miałem taki dzień, tak intensywny dzień, jakiego nie miałem dawno, bo już od 6.30 musiałem tam gdzieś jechać do Warszawy, potem wracałem, potem miałem spotkania, potem jeszcze robiłem dwa kwadransiki, potem jeszcze miałem spotkanie wspólnoty, na którym w ostatniej chwili okazało się, że będę nauczał, więc zrobiłem nauczanie, wróciłem, miałem spotkanie. Byłem w domu chyba o 23.00, tam z minutami, a wyjechałem o 6.00. Rano i powiem Wam, ten dzień, mimo tylu obowiązków i tylu zaangażowań, tylu tych wszystkich rzeczy, które musiałem zrobić, był tak dobrym dniem. Ja te wszystkie rzeczy, które po prostu mi się napiętrzały, przeszedłem z uśmiechem na twarzy, wszystkie te wyzwania, które, które miałem podjąć, po prostu podjąłem i udało się to wszystko zrobić. I pomyślałem sobie tak wieczorem, kiedy siedziałem, czym tkwił sekret, tak dobrego dnia, mimo że miałem taki nawał pracy, jak prawie normalnie nie mam. I pomyślałem sobie, to był ten wieczór na adoracji. To był ten wieczór, kiedy spędziłem parę godzin w obecności Jezusa i miałem siły na cały kolejny dzień, żeby po prostu pokonać wszystkie przeciwności i, i dźwignąć na, na, na klatę wszystko, co miałem wziąć na swoje ramiona. I to jest, chcę Wam powiedzieć, sekret w duchowym życiu sekret, który odkryła Maria, która która nauczyła nas swoim przykładem. Maria nie mówi tu wiele. Maria po prostu, kiedy widzi Jezusa, siada u jego stóp i go słucha. Ile mamy takiego czasu w tygodniu, gdzie siadamy u stóp Jezusa i czytamy Jego słowo, słuchamy Jego słowo, gdzie idziemy na adorację, siedzimy po prostu z Nim? Nie po to, by uciec od obowiązków, które miała Marta i które symbolizuje Marta, ale by, kiedy wracamy do tych obowiązków, mieć siły, mieć moc, mieć radość, mieć miłość, by kochać ludzi, do których pójdziemy. Bo nie chodzi o to, by teraz pójść w jakąś skrajność. Ale Jezus powiedział do uczniów i do ludzi, którzy, którzy, którzy go słuchali, mówi: Ubogich zawsze macie u siebie, zawsze będzie robota, zawsze znajdzie się coś, co ta Marta mogłaby zrobić, ale mnie nie zawsze macie u siebie. I kiedy mnie macie u siebie, zróbcie to, co robi Maria, usiądźcie u stóp moich. I słuchajcie tego, co mam wam do powiedzenia, bo to sprawi, że wszystko inne, co będziecie robić później, będzie miało moc, będzie miało namaszczenie, i swoim uśmiechem będziesz w stanie nawrócić połowę ulicy i pokojem, który bije z Twojego serca. Ale to wszystko zaczyna się na adoracji to wszystko zaczyna się na adorowaniu Jego słowa, na adorowaniu obecności Jezusa. Dlatego, Panie, dzisiaj prosimy Cię. Uczyń z nas ludzi adoracji. Uczyń z nas ludzi, którzy będą wsłuchani w Twoje słowo i którzy będą wsłuchani w Twoją obecność, wpatrzeni w Twoją obecność. I daj nam zanieść Twoją obecność wszędzie tam, gdzie pójdziemy. I zanieść Twoją obecność do ludzi, do których wyjdziemy, do obowiązków, do pracy, choćby była najprostsza, abyśmy wszystko, co robimy, robili na Twoją chwałę. I byśmy wszystko, czego dotykamy, dotykali, zostawiając tam Twoją obecność, Twój zapach. Twoją miłość. O to prosimy, panie, o to wołamy. W imieniu Jezusa. Amen. Pozdrawiam was serdecznie, ściskam mocno i niedługo opowiem wam, jak było w Stanach, bo myślę, że będzie co opowiadać z Bogiem. Trzymajcie się. Pa! pa.